Siemano, na krótkim wstępie chciałbym się zapytać i proszę o to, żebyście napisali to w komentarzu, bo to jest dla mnie strasznie dosyć ważne. Więc yy, co mam na myśli? Czy podoba wam się tak? Jak jestem lekko poszerzony, ucięty, <laughs> ale jest full screen? Czy tak, jak jest w dalszej części filmiku? Więc byczku, musisz obejrzeć to w stu procentach i napisać mi w komentarzu, czy podoba się tak, czy tak jak tam jest. Siemano, z tej strony Ranger i dzisiaj nagrywamy taką, można powiedzieć, zapowiedź do Q and A. Zobaczcie, specjalnie dla was, tak, o, bardzo dobrze mnie słychać, trzeba na to uważać oczywiście. <laughs> Specjalnie dla was na... ubrałem się, wiecie, tak, koks, muszę być poważnie, ale niby nie, bo odpięte polo, nie? Yo, you know, you know. Mm-mm. Dobra, więc co chciałem powiedzieć? A, i tutaj, tu, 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 tu będą gdzieś takie ściany, ściany, yy, ceglane, żeby podkreślić to, jak to niektórzy pod moim Q and A piszą, że poszerza mi się twarz i be like oh. <laughs> Więc yy, tutaj możecie pod tym filmem oczywiście pisać pytania do następnego Q and A. Tak, do następnego Q and A. Yeah, boy. No i będę te pytania oczywiście na nie odpowiadał, szczerze, stuprocentowo, ale jak trafią się jakieś pytania, ym, jakby to powiedzieć, które nie będą mi odpowiadać, no to z bomby out, out, out. Więc to by było na tyle, tak myślę, bo to ma być taki odcinek, że wiecie, odcinek, odcinek, to ja nawet nie wiem, czy to dwie minuty będą, <laughs> że macie zadać pytanie, ja odpowiadam, bang, bang, wszystko rolowanko, p, p, p. Proste, że tak, odpowiadam. Ja nie odpowiem? Co ty myślisz, że ja nie odpowiem? Tak jesteś? Zadaj pytanie, zobaczysz, czy odpowiem. <laughs> Dobra, strzała.